Jak to w życiu bywa, nie zawsze jest pogoda dla bogaczy. Dla nas jest pogoda życiowa, czyli raz słońce, raz deszcz. Ma to swoje uroki i my korzystamy z każdej takiej chwili, by cieszyć się każdą kroplą śródziemnomorskiego deszczu.
So all these t-shirts, everything is gonna get wet. No one will ever.
A oni wiedzieli, że ten, y, że ten, to jest tylko, potem przyjdzie słońce, wszystko wyschnie. Zobacz, tak jak ja, to nie, nie zamoczy ci butów.
Na bose nogi idziemy dzisiaj.
Tak, mama.
No.
Have you done?
Oh, okay. Just don't, don't, don't on the road.
Yeah.
Tylko uważajcie na szkło.
Oh.
No ja wiem.
Hej.
I have to take our shoes off because uh, it's raining so hard that our shoes are drenched.
A? Ale fajnie ciepło, nie?
Tak.
He?
Ciepło, tak. I think Mike's gonna see us.
Are you okay?
Uwaga.
Ja fajno, fajno.
You're right.
W takiej ładnej sukience przyszłam, a tutaj się wyjebałam. W kostiumie.
Uwaga, mama. Okay?
<laughs> I'm fine.
Don't worry, I didn't get that on camera.
Tędy powinniśmy iść. Mam tylko nadzieję, że tu Majka nie było.
The water is extremely warm, actually. It's not that bad.
Wow.
Oh god, quite funny.
Told ya.
Yeah.
Tam jest słońce.
Damn. There's a bunch of grey clouds that way, but right behind us, the sun, sun come out.
Zaraz będzie suchutko. Z której strony idą clouds? Z tamtej z lewej? Przechodzi, zaraz będzie sucho.
That's true.
Did we survive?
Yeah, we made it.
We made it, didn't we?
Jej! We made it!
Hurrah.
Następny nasz cel to Prasonisi, wymarzone miejsce dla surferów. Wprawdzie my nie jesteśmy surferami, ale miejsce jest bardzo ciekawe, o czym można będzie się zaraz przekonać. Prasonisi to mała grecka wyspa na południowym krańcu Rodos, znana jako Zielona Wyspa, gdzie spotykają się Morze Egejskie i Śródziemne. Latem jest ona połączona z lądem piaszczystym cypelkiem, co pozwala na piesze dotarcie do niej i staje się półwyspem, a zimą odcina ją wysoka woda. Jest popularnym miejscem dla windsurferów i kitesurferów ze względu na silne wiatry i wyraźny podział na dwa obszary. Strona egejska oferuje fale dla zaawansowanych, a strona śródziemnomorska ma spokojniejszą wodę idealną dla początkujących. Na wyspie znajduje się specjalnie zbudowana osada z sezonowymi hotelami, sklepami spożywczymi, restauracjami i wypożyczalniami sprzętu do windsurfingu. Osoby, które nie uprawiają sportów wodnych, mogą po prostu obserwować surferów i podziwiać widoki. Spokojniejsza, śródziemnomorska strona jest bardziej odpowiednia do pływania dla dzieci i rodzin.
Spędziliśmy tutaj bardzo fajnie czas, leżąc na plaży, ciesząc się pełnym słońcem. Spacer po plaży stał się już dla nas rytuałem i oczywiście przechadzka była bardzo pozytywna. Chcieliśmy jeszcze zrobić kilka pięknych ujęć dronem i ruszyliśmy w drogę do miejscowości Lindos, gdzie znajduje się największy zachowany na wyspie Akropolis, odwiedzany przez miliony turystów każdego roku. My zwiedziliśmy to miejsce cztery lata temu, a tym razem chcieliśmy ująć to z lotu ptaka. Akropol w Lindos to starożytna twierdza położona na skalistym cyplu o wysokości stu szesnastu metrów, który góruje nad miasteczkiem. Jest to fascynujące miejsce, które łączy w sobie pozostałości z różnych epok, od starożytnej Grecji po średniowiecze. Świątynia Ateny Lindi jest to najważniejszy zabytek Akropolu. Pochodząca z czwartego wieku przed naszą erą, dorycka świątynia była poświęcona bogini Atenie, patronce Lindos. Lindos to urocza, malownicza wioska na wschodnim wybrzeżu Rodos, słynąca ze swojej historycznej i naturalnej urody. Jej charakterystyczny krajobraz tworzą bielone domy, wąskie uliczki i piaszczyste plaże. Lindos jest jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc w Grecji. A to już miejsce naszego pobytu Faliraki. Zatrzymaliśmy się przy tym małym porcie, skąd można wynająć łódź i wybrać się na przejażdżkę i zobaczyć wiele ciekawych jaskiń i niedostępnych z lądu plaż.
Faliraki to tętniący życiem kurort na wschodnim wybrzeżu greckiej wyspy Rodos. Słynie z szerokiej, piaszczystej plaży, krystalicznie czystej wody i bogatego życia nocnego, które przyciąga turystów z całej Europy. Początkowo niewielka wioska rybacka przekształciła się w popularny ośrodek wypoczynkowy dla różnych grup wiekowych, od młodych imprezowiczów po rodziny z dziećmi. W Faliraki można znaleźć zarówno tradycyjne greckie tawerny, serwujące lokalne specjały, jak i restauracje z kuchnią międzynarodową. Dostępne są różnorodne opcje zakwaterowania, od luksusowych hoteli z widokiem na morze po apartamenty z własnym wyżywieniem. Nocne życie w Faliraki jest już znane na całym świecie. Nocne kluby mają bardzo wiele do zaoferowania i każdy z pewnością znajdzie to, czego szuka. Samo miasto Rodos jest niezwykle zróżnicowane i zaspokaja gusta wielu osób. Możesz wybierać spośród tętniących życiem klubów tanecznych, kameralnych barów koktajlowych, tradycyjnych tawern z grecką muzyką na żywo, a także bardziej wyrafinowanych lokali z tarasami i widokami. Ja już będę się z wami żegnał i pozostawiam was z widokami na stare miasto Rodos i port. Bardzo proszę zasubskrybować mój kanał i jeśli podobał ci się ten film, to daj lajka, a ja postaram się stworzyć więcej takich projekcji. Znajdziesz mnie także na Facebooku pod tagiem Yanovi-Films. Do zobaczenia. Jeśli chciałbyś czy chciałabyś mi kupić symboliczną kawę, kliknij na link w opisie Buy Me a Coffee. Dziękuję.